Cześć, witajcie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku Pogromca Zwierząt. Chciałbym wam pokazać taką oto klatkę, która powoli powstaje. W sumie to jest już praktycznie prawie że skończona. A wy tu widzicie, że tą blachę trzeba przykręcić, żeby ten okapek ładnie jakiś powstał. I w zasadzie to jest też takie ostatnio problem mały. Ze względu że na to, że te zasięgi spadły obecnie. No i w sumie to zostawcie coś chociaż po sobie, jakiegoś lajka czy suba. To was nic nie kosztuje, a nam, tym, którzy nagrywają, po prostu lepiej poprawia, lepiej się chce, są bardziej chęci do nagrywania. I może wy tak zbytnio patrzycie, że nudny czy coś film, no ale jak wy będziecie zostawiali czy coś, te łapki, no to i będą te filmy ciekawsze. Za chwilę będzie wiosna, no i się zrobią te fajne, ciekawsze filmy o rolnictwie. A jeszcze tutaj tak trochę pogadałem takich pierdół, a teraz bym wam powiedział o tej klatce. Ona ma wymiary, ta klatka ma 1 metr na 50 bodajże. No i obecnie nie jest taka zła, taka średnia bym powiedział, jak na moje oczka. Więc to by było chyba na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Nie chcę się bardzo nagrywać, jeśli takie będą małe zasięgi. W ogóle dopiero co zacząłem nagrywać, więc zostawcie coś chociaż po sobie, żebym miał jakieś to wsparcie od was. Na razie i cześć.